Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii wszechstronnej serii o Minecraft. Dzisiaj zaprezentuję wam niesamowitą fontannę, tak, którą podesłał mi użytkownik Querex. Tak, Querex wybudował naprawdę świetną fontannę, która wygląda dość ciekawie, inaczej i oryginalnie. Taką fontannę możemy sobie postawić na serwerach, gdyż niestety potrzebujemy do jej stworzenia command bloków, które nie są możliwe do skraftowania na survivalu, więc wow, naprawdę świetna rzecz. W lewym górnym rogu macie adnotację do pana Querexa, który podesłał mi ten projekt. No i co? Pozostaje nam tylko zaprezentować, jak takie cudo działa i jakie komendy należy wprowadzić do command blocka. Więc, panie i panowie, lecimy z poradnikiem na temat fontanny, którą zbudował Querex. Zapraszam do oglądania. No dobrze, w takim razie lecimy z poradnikiem, jak zbudować taką oto fontannę. Oczywiście na początku musimy zbudować formę, w której będzie woda, do której w sumie woda będzie spadać. Najlepiej na minimum 7 kratek promieniu, takie koło, więc dokładnie tak. Tak, 7 kratek to minimum, aby ta woda po prostu się nie wylewała gdzieś na zewnątrz. Budujemy pierwszy z trzech mechanizmów, który będzie akurat ten odpowiadał za słup wody wylatującej z fontanny. Budujemy mały zegarek z komparatora i podłączamy wszystko pod command block. W command blocku wklejamy naszą komendę, która wygląda dokładnie tak, którą także macie w opisie. Summon FallingSand, summon matko, Falling Sand, nasze koordynaty. Zwróćcie uwagę jednak na X, Y, Z. Tutaj Z będzie troszkę inna sprawa. Motionem zajmiemy się później. Motion to jest ruch, w którym po prostu ma lecieć nasza woda. I zobaczcie, mamy tutaj takie koordynaty jak x, no, x 1139, jednak patrzcie na z, minus 796, dokładnie. W command bloku mamy minus 797, czyli pamiętajcie odjąć jedną kratkę, aby to po prostu było na samym środku. Tak, taka mała zależność po prostu. Dziwna, ale musi tak być. Dobra. I jak widzicie, słup po prostu tutaj nam cały działa. Tak, i wszystko się dokładnie generuje. Więc lecimy z kolejnym etapem, czyli mechanizmem, który będzie tą naszą wodę rozpryskiwał, że tak powiem, na zewnątrz. Potrzebujemy do tego aż 7 command bloków, więc ja tu zaprezentuję wam taki sposób, jaki przedstawił mi Querex. Najmniejszy zapewne sposób zbudowania właśnie czegoś takiego, więc bardzo fajnie i przyjemnie to jest naprawdę zrobione. Budujemy zegarek. Zegarek tutaj damy ze zwykłych repeaterów, gdyż nie może być on aż tak szybki, aby ta woda po prostu nas tutaj wręcz nie zalała. Tak. Tak to wszystko wygląda.
Teraz oczywiście musimy dodać komendy do naszych command bloków, które macie w opisie. I teraz nieważne, która komenda będzie do którego command blocka, po prostu skopiujcie wszystkie, aby każda komenda była w innym command bloku, gdyż to jest nieważne, że na przykład ta będzie w tym, a ta będzie w tym. Każdy command block po prostu ma mieć inną komendę. W tej komendzie zmienia się tylko jedna rzecz. Otóż jest to motion. Tak, dokładnie, wszystko jest to samo, tylko na samym końcu komendy motion jest po prostu inny. Motion to jest ruch, czyli ruch w kierunku X jest troszkę, widzicie tutaj zedytowany, Y jest taki sam, czyli na wysokość, oraz Z jest inny w każdej komendzie. Tak, w każdej komendzie po prostu jest inna możliwość. O, jak widzicie, wszystko nam pięknie działa. Dokładnie. No i cóż, kopiujemy wszystkie komendy, jakie mamy dostępne w opisie, do command bloków. I tak oto wygląda gotowa fontanna, którą podesłał mi użytkownik Querex, więc fontanna jest naprawdę świetna i mam nadzieję, że projekt Wam się także spodobał. Ja tutaj jeszcze pokusiłem się o jeden dodatek, dodając pewien rozprysk wody, który widzicie teraz na samej szczycie fontanny. Jest to projekt, który kiedyś podesłał mi użytkownik Jachimozo, który polega na szybkim tworzeniu bloka i go niszczeniu przez command block. Set block na tej samych koordynatach, tylko 12 w górę. Minecraft tworzy wodę, dokładnie. Tak samo mamy tutaj set block na tych samych koordynatach -1, gdyż command block znajduje się troszkę z boku. Destroy. To wszystko jest podłączone pod zegarek z komparatora i jak widzicie, wszystko działa. Teraz zaprezentuję Wam jeszcze tak sposób, jak po prostu działa fontanna sama, tylko z tym rozpryskiem. I to wszystko naprawdę tworzy efekt niesamowity w Minecrafcie, więc możecie to sobie zrobić na serwerach, możecie edytować tą fontannę jak tylko chcecie, aby była wyższa, aby było więcej tych rozprysków, po prostu wszystko. Możecie także zbudować własną fontannę i wysłać mi na maila, a ja zapewne zaprezentuję taki projekt, jeżeli okaże się dobry. Dobrze, w takim razie dziękuję Wam bardzo serdecznie. W lewym górnym rogu macie adnotację do kanału Querexa, który wpadł na pomysł właśnie takiej fontanny. Dodatkowo jeszcze w opisie macie adnotację do kanału Jachimoza, który podesłał mi pomysł na rozprysk tej wody na szczycie tej fontanny. Dobrze, w takim razie ja się teraz z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wszystkie komentarze, oceny pozytywne i oczywiście subskrypcje. No i cóż, zbliżą się święta, więc także, no może jeszcze nie będę wam życzył wszystkiego najlepszego, <laughs> gdyż jeszcze na to jest czas, jeszcze wam złożę życzenia na pewno. Ale tak czy inaczej, udanego weekendu, gdyż jest sobota, no i cóż, dziękuję za oglądanie, więc do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!